Siemanko widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, jestem na Minecrafcie, ale na jednym bloku. Oczywiście na moim serwerze na kingmc.pl. Tryb oczywiście oneblock. I jak widzicie, mam nick Bogacz KingMC, ale to dlaczego, to już wam mówię. Jak widzicie, mam 2 miliony pieniędzy, to jest bardzo, ale bardzo ogromnym wynikiem i przez te 2 miliony kupujemy po prostu wszystko i robimy jak najlepszą bazę przez jakąś godzinę. No ale oczywiście, jako już gramy na moim serwerze, no to tak jak mówię, możemy wylosować parę rank na przykład na takiego oneblocka. Napisz w komentarzu swój nick z Minecrafta, widzu, zasubskrybuj ten kanał, no i oczywiście zostaw lajka. 500 łapek w górę do końca dzisiejszego dnia, no to jest następny odcinek już następnego dnia. No i oczywiście zapraszam was na transmisje na żywo, które są codziennie z rana. Nie wiem w sumie, jaki jest plan, ale plan jest taki, że lecimy kurde bogato. Na pewno będziemy musieli ulepszyć wyspę. Mniej więcej teraz będziecie mieli nawet poradnik, jak sobie grać na OneBlocku, co trzeba robić, żeby ta wasza wyspa była jak najlepsza. No, edycja na OneBlocku trwa 2,5 miesiąca, więc jak wiecie, serwer, widzicie, jest nie byle jaki, warto zaczynać grę. Zapraszamy wszystkich świeżaków. Dobra, więc widzowie, jesteśmy na tej wysepce i w sumie co możemy zrobić? Nie mamy rangi, no bo specjalnie sobie rangi nie dawałem. Gramy jako zwykły gracz, tylko nie mamy żadnych pieniędzy, więc może zacznijmy sobie od ulepszenia wyspy. Ukośnik ulepsz i co nas tutaj najbardziej interesuje? Wydaje mi się, że najbardziej by nas interesowało ulepszenie tylko i wyłącznie spawnerów. A muszę wpłacić pieniądze do banku, więc wpłaciłem 100 tysięcy i jest bank wpłać oczywiście, więc jeszcze raz slash ulepsz i możemy sobie ulepszyć teraz spawnery i tych spawnerów możemy mieć już 10. Za 250 tysięcy będziemy mogli mieć ich 15, ale na razie w sumie nas to nie interesuje. Przydałyby się oczywiście jakieś narzędzia, więc zobaczymy sobie market, co gracze tutaj sprzedają, bo to jest market graczy. Tutaj ludzie wystawiają swoje przedmioty. Jak widzicie, jedna część seta około 25 tysięcy. Trochę dużo, trochę dużo. Wydaje mi się, że możemy to kupić na pewno taniej. No, już po 10 tysięcy się znajduje. Łopata się na pewno przyda, więc kupujemy pierwszy przedmiot kupiony za 5 tysięcy. Nie, za 10 tysięcy, dobra, ale to i tak nie ma żadnego znaczenia. Siekiera za 50, trochę drogo. Kilof też, no powiem wam widzowie, jednak troszeczkę drogo tutaj chłopaki to wystawiają. Wydaje mi się, że jak jakoś, nie wiem, pisałbym na PV czy coś, to dałoby radę o wiele taniej to kupić. A nawet to zrobię. Wiecie co widzowie? Tak jak powiedziałem, seta nie biorę, no bo set jest mi niepotrzebny. Kupię sobie tylko narzędzia i zobaczymy, ile za to wszystko zapłacę, więc ja się biorę do pisania. Chociaż wydaje mi się, że pisać nie mogę, no bo muszę mieć trzeci poziom wyspy, więc szybko ten trzeci poziom wyspy muszę wbić. Napisałem na czacie właśnie widzowie, że kupię siekierę i kilof i ziomal się do mnie tepnął i mi od razu to rzucił. Tylko pytanie, czy to jest taka kilof? No, siekiera dobra, kilof nie taki, jaki chciałem, tylko ten gościu się wylogował od razu. Dał mi to tak naprawdę za darmo. Nie wiem czemu, ale bardzo miło z jego strony. No widzowie, no gram na totalnie losowym niku, więc bardzo mu dziękuję i powiem tak, no widzowie, siekierę mi dał taką jak chcę, więc mu zapłacę za to te 10 tysięcy, więc slash pay. On się nazywał Big Biceps, 10 tysięcy, pyk pyk, przelaliśmy mu. Chociaż on się znowu do mnie tepa, więc znowu go zaakceptuję, może teraz mi da dobry kilof. Nie, znowu dał Unbreaking 3. Nie wiem, o co chodzi.
10 takiego kilofu raczej nie chcemy, więc kupimy sobie po prostu jakiś droższy z marketu, no bo jesteśmy bogaczami. Jest za 35 tysięcy, trochę dużo, ale kupujemy i ziomal napisał, nie musiałeś płacić. Big Biceps, serdeczny pozdro dla ciebie. No powiem widzowie tak, bardzo miły gracz, bardzo się cieszę, że tacy ludzie grają u mnie na serwerze, więc wydaje mi się, że jak wy byście zaczynali z grą, no to na pewno taka osoba by się jakaś znalazła, która by wam pomogła i na pewno byście mieli o wiele, o wiele łatwiej na starcie, więc nie ma co widzowie, wystarczy pytać, pisać, nie ma co się wstydzić, naprawdę tutaj grają bardzo mili ludzie. Tutaj no na tym One Blocku to naprawdę jest takie mocno zgrane community, o tak bym to nazwał <laughs> widzowie. Więc plan jest taki, pokopię sobie chwilę, pozbieram sobie jakieś itemy i wydaje mi się, że od razu kupujemy spawnery. Wydaje mi się, że golemy to będzie taki priorytet, chociaż z drugiej strony w sumie nie, nie golemy, a blaziarka. Chociaż w sumie mamy tyle pieniędzy, że możemy zrobić to i to tak naprawdę, więc tak, no zrobimy tak, że ja tutaj wybuduję platformę na blazy, tu wybuduję platformę na golemy i tak to będzie wyglądało. W sumie jestem tak bogaty widzowie, że ja nawet nie muszę tego kopać, ja to mogę wszystko wyrzucić totalnie w tym miejscu. O, tak sobie możemy, te kilofy w sumie też nie potrzebujemy, to wyrzucam, to wyrzucam, to wyrzucam. Mamy narzędzia, na których mi zależy, slash sklep całkowicie możemy sobie zrobić, cobblestone'ik, 9 staków kobla i możemy sobie od razu tutaj budować to tak jak chcemy, żebyśmy to mieli zbudowane. O, pyk. Oczywiście golemy wydaje mi się, że to są takie najłatwiejsze do zbudowania, to nie będzie z tym żadnego problemu. Pokażę wam też, jak wygląda idealna farma golemów, więc w sumie nie, najpierw to skopię i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. A najpierw zbuduję, nie będę wam przecież nudził was jakimś budowaniem. Dobra, wydaje mi się, że zrobiłem to tak, jak powinienem to zrobić i wszystko będzie raczej, ależ to powtarzam, raczej działać. No bo wiadomo, tutaj będą spawnery, te golemy będą się respić, one będą tutaj spadać, no i wszystko jest pięknie, idealnie na obrazku, ale zobaczymy. Jakoś nas stać, oczywiście wchodzimy slash sklep, moby, iron golemy, około 10 wydaje mi się, że możemy sobie kupić, tak, nawet nic nie wiem, nie poczuliśmy tego, że to kupiliśmy, mamy tyle pieniędzy i te spawnery możemy postawić tak o w ziemi, tylko wiem, że te golemy, one się zaczną tutaj o tak respić na ściankach, więc ja sobie szybko tutaj tak zakobluję i wydaje mi się, że zaraz będzie to w sumie działać idealnie. Tam wszystko ładnie podłączyłem hopperami, że jak będą te golemy ginąć, to automatycznie te żelazo będzie nam spadać do skrzynek i wszystko powinno być ok, ale w sumie tak patrzę, że jeszcze takie dwie kratki do góry, nie wiem, czy jest sens to jakby koblować, w sensie dach, lepiej może w sumie zostawię tak jak zostawię. Jakbym miał rangę, jakoś flya, żebym miał, no to pewnie bym sobie to tak zostawił, jakoś może szkłem ozdobił, wiecie o co chodzi, ale no aktualnie ma to tylko działać, ma być dobrze, więc wchodzimy tutaj i sprawdźmy, czy wszystko będzie działać tak jak ma działać. Dobra, ja sobie to skopuję, stawiamy te iron golemy i czy te iron golemy będą tam spadać prosto do lawy? Jak słyszymy, wszystko działa tak jak powinno, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Tutaj też możemy sobie to o tak rozkopać. Jakby ktoś się pytał, normalnie spawnery można sobie rozkopać, nie? One nie są, jakby nie tracimy ich ani nic. A, limit mam. No dobra, no to jednak mam limit tyle. 10 spawnerów, 10 spawnerów. Tak jak powiedziałem, tak to wygląda. Idę na i jest. I nasza farma Irona chyba powinna działać, chociaż widzę, że tam jest żelazo stoi. Chociaż nie, wszystko wpada pięknie prosto do skrzyneczki. Powoli, bo powoli, ale wpada, więc jak najbardziej jestem zadowolony. Pierwsza farma działa, teraz widzowie trzeba zrobić farmę blazów, tak jak powiedziałem. Dobra widzowie, zbudowałem blaziarę oczywiście, tak to wygląda. Najważniejsze jest to, że one muszą być całkowicie zakoblowane, bo wtedy one się nie respią, bo w momencie, kiedy mają światło, no to wiadomo, nie? Więc to tak musi być zabudowane pięknie. Oczywiście spawnerów nie mogę sobie, nie wiem, dobudować, no bo jest limit, więc musimy sobie wpłacić wszystko do banku. No, bańkę. Milion sobie wpłacimy, wpłaciłem sobie milion i zobaczymy teraz slash ulepsz na 15 spawnerów ulepszyliśmy, a na 25 ile kosztuje 500k, więc też możemy sobie to zrobić bez żadnego problemu, jesteśmy po prostu bogaci, więc szybciuteńko. Tylko w sumie jak mam używać blaziarki, no to na pewno też się przyda mieczyk. Czy ktoś tutaj sprzedaje mieczyk w dobrej cenie? Akurat na miecze nie patrzyłem, patrzyłem na wszystko, ale nie na miecze, ale widzę, że miecze, no to tutaj konkretnie 100 tysięcy. O, to jest dobry miecznik, za 15 tysięcy Sharpness 6, zobaczcie to widzowie, Looting 3, Sharpness 6, Unbreaking 3, Fire Aspect 2, tylko za 15 tysięcy, no to oczywiście sobie też kupimy, no bo taki mieczyk nam się przyda do takiej farmy, jaką teraz tutaj będziemy mieć. Slash sklep, tutaj konkretnie wchodzimy, slash moby, gdzie tutaj mamy blazy, ile tych blazów? No z 10 blazów nam się przyda na pewno. I teraz są dwie opcje, to są takie mieszane, wydaje mi się, stereotypy graczy, ale jedni mówią, że można te blazy postawić sobie na ziemi, a drudzy mówią, że muszą być one w powietrzu. Szczerze nie wiem, gdzie jest prawda, czy nie ma prawdy, czy tak jest, czy to się niczym totalnie nie różni. Ja osobiście wolę w sumie postawić je w powietrzu. Potrzebujemy jeszcze sobie półpłytki dobudować, zaraz zobaczycie po co. Tego kobla wydaje mi się, że mogę całkowicie skopać. O, zrobimy sobie to tak i tutaj stawiamy pierwsze blazy. I czy wszystko działa? Wszystko działa, tylko będzie kurde bardzo głośno, więc pozwólcie, że sobie lekko wyciszę tego Minecrafta. Więc tutaj szybko robimy pyk, pyk. To trzeba stawiać szybko, pyk, pyk. No i powiem wam widzowie, że blaziarka już idzie, tylko pytanie jest teraz najważniejsze, czy to wszystko spada do jednego miejsca. Tam zrobiłem takie miejsce, żeby one tam wszystkie się respiły, ale czy to działa? Tego niestety jeszcze nie wiem, ale się przekonam. O, działa idealnie. I sobie teraz widzowie stoimy pięknie. Możemy mieć na przykład kolegę na wyspie i ten kolega będzie sobie stał tutaj, będą golemy się respiły. W sumie mogliśmy to nawet obok siebie zrobić, a ja będę bił sobie tutaj te blazy. Więc sobie je uderzymy, zobaczymy, czy to wszystko działa, czy ja to dobrze połączyłem. Miejmy nadzieję, że tak, że to wszystko dobrze działa. No, blazy to jest najlepszy sposób na zarobek tutaj na serwerze, więc widzowie, nie ma dobrej wyspy bez blaziarki. Jak zobaczycie sobie wyspy innych graczy, no na 100% każdy też ma blazy. I wszystko sobie pięknie idzie, blaze rody spadają do jednej skrzyneczki. Wiele osób sobie ustawia jakieś tam makro czy coś, że nie wiem, że ma automatyczne klikanie, idzie sobie spać i postać bije całą noc na przykład w jednym miejscu, nie? To jest spoko pomysł, nie wiem, ale jak ludzie to używają, no to chyba spoko. Zobaczymy i czy możemy to sprzedać i zobaczymy. Wykopałem to, w sensie wydropiłem to chwilę, mamy 50 blaze rodów, slash sklep, moby, blaze rody, 35 dolarów za sztukę, sprzedajemy wszystko, 50 blazów sprzedane i dostaliśmy 1700, więc powiem wam, widzowie, że zarobek jest naprawdę, naprawdę konkretny na tych blazach. No ale jak widzicie, zrobiłem w sumie dwie małe farmy i już poszło mi prawie całość pieniędzy, więc no jednak czy 2 miliony to taki bogacz? No nie wiem, ale wydaje mi się, że tak naprawdę teraz to, co mam, totalnie mi wystarczy. Mógłbym sobie tutaj awczyć i przez całą noc bym wyfarmił bardzo dużo, ale w sumie, widzowie, mamy jeden pomysł. Nie wiem, czy totalnie mi się to opłaca, raczej nie, ale na serwerze jest bardzo dużo ludzi, którzy robią jakieś ruletki, jakieś coś, więc pomyślałem sobie, że obstawię 500 tysięcy na jakiejś ruletce u jakiejś losowej osoby i zobaczymy, czy uda mi się wygrać, czy mnie oskamuje, czy jednak będzie wszystko w porządku. Zapytam, u kogo mogę zagrać na ruletce za 500K? Nie wiem, czy ludzie grają na takie kwoty, wydaje mi się, że ktoś na pewno się znajdzie. Gorzej jak mnie oskamuje, to ja wejdę, widzowie, na kamperze i tutaj będzie kurde problem z nim, nie? Ale na razie widzę, że nikt nie pisze, więc widzowie, po prostu widzimy się za chwilę, jak kogoś znajdę. Dobra, widzowie, właśnie zostałem tepnięty przez Dogeona, który tutaj płaci. W sensie pokazuje mi ruletki. Płacisz 3,7K, wygrana razy 2, okej. To jest gra w kwiatki. Ta gra polega na tym, że gościu ma Bonmila i w sumie, nie wiem, mogę wam to pokazać. Slash pie, Dogebone. On tu w ogóle jakieś multikonta ma, kurde. Ale dobra, 7000. Zapłaciłem mu 7000 i chcę zagrać. On tutaj już robi mączkę kostną i jeśli wypadnie kwiatek, powinienem wygrać. No ale niestety kwiatka nie było, więc przegrałem. Rozumiem to jak najbardziej, jest to uczciwa gierka. Zagramy sobie jeszcze w coś innego. Tutaj za bardzo nie wiem, o co chodzi, ale też jakaś ruletka jest, więc mu zapłacimy 10 tysięcy tym razem i miejmy nadzieję, że wygramy. Zapłaciłem mu 10 koła i zobaczymy, na czym to polega. To chyba scam jest. Czekajcie, dobra, płacę jeszcze raz 10 koła. Włożył przed chwilą. Nie wiem, kolejną dychę płacę. Nie, to jest takie oszustwo, widzowie. Nie grajcie u Dogebona, to jest oszust zwykły. A tutaj co to jest za ruletka? A, tu jest jego dom. No niestety, czuję się oszukany, widzowie. Dobra, gramy jeszcze raz kwiatki. Chodź tu, Dogebone, gramy jeszcze raz kwiatki. 10 tysięcy na kwiatki. Przegrałem. Gramy jeszcze raz o kwiatki. Wygrałem, powinien mi wysłać 20 tysięcy. Teraz, widzowie, zobaczymy, czy jest uczciwy. Otrzymałem 20 tysięcy, dziękuję bardzo. Widzowie, zagramy sobie na bogato, gramy o 20 tysięcy kolejne. Wysłałem mu 20 tysięcy, przegrałem. Nie podoba mi się to. Dobra, gramy o 50 tysięcy, 50 tysięcy. Nie wiem, czy ma takie pieniądze, wydaje mi się, że ma. Znowu przegrałem. Dobra, widzowie, ostatnia szansa, 100 tysięcy. Znowu przegrałem. Dobra, teraz jest całkowicie ostatnia, gramy o 300 tysięcy, widzowie, dolarów. I nie wiem, czy przegrałem. Nic się tu nie zrespiło. Napisał XD, chyba mnie wyśmiał. Przegrałem, widzowie, wszystko, co miałem. Nie grajcie na ruletkach, to jest scam. Nie wiem, nie wzbogacicie się na tym. Ale co jak co, stary, masz bardzo ładną wyspę, to ci muszę przyznać. Widzowie, dziękuję bardzo. <laughs> Co on pisze? Dziękuję, widzowie, bardzo za oglądanie tego odcinka. Wbijajcie oczywiście na OneBloczka, na kingmc.pl. Wydaje mi się, że najfajniejszy OneBloczek. No grajcie, miło jest naprawdę, pamiętajcie, piszcie w komentarzu swoje niki z Minecrafta, wylosuję kilka rank, naprawdę, ależ to naprawdę warto. Jeszcze raz bardzo dziękuję, do zobaczenia, na razie i siema.